Siemanko, moi drodzy, witajcie w kolejnym odcinku serii Gram w Draft Futbin dwadzieścia. Jak zwykle, na wstępie zachęcam was do zostawienia subskrypcji i łapki w górę, a teraz nie przedłużając lecimy. Mamy tutaj takie formacje jak cztery jeden cztery jeden, cztery dwa dwa dwa, cztery cztery dwa, cztery pięć jeden, cztery trzy dwa. I bierzemy sobie cztery cztery dwa. Yy, tutaj na kapitana wybierzemy sobie tego zawodnika. Yy, później wybierzemy sobie Mbappé. Później wybierzemy sobie hmm, Pizziego. Później wybierzemy sobie Kantego. Później wybierzemy sobie tutaj ikonę. Później wybierzemy sobie tego tutaj zawodnika, bo zgranie. Później wybierzemy sobie Carvajala. Później wybierzemy sobie Nestę. Później wybierzemy sobie na bramkarza, niech będzie David De Gea. Tutaj niech będzie Bonucci. A tutaj niech będzie Marcelo. Teraz wybierzemy sobie ławeczkę rezerwowych. Tutaj mamy takiego zawodnika. Tutaj niech będzie Artur. No i Artur. Potem będzie Barsi. Potem o, kolejna ikona. Potem Modric niech będzie, Luka. Potem niech będzie tutaj ten zawodnik. Potem niech będzie Sosa. Potem niech będzie Robertson. Potem niech będzie Weigl, Julian Weigl. Potem niech będzie Felix. Potem niech będzie Oblak. I potem niech będzie Piqué. Mhm. I tak nam w sumie tutaj wyszło. I teraz wybieramy menedżera, który zostanie Hiszpan. O, i taki w sumie całe zgranie nam wyszedł. Draft nam sto dziewięćdziesiąt jeden. Także myślę, że bardzo pozytywny drafcik. Zobaczcie sobie jeszcze, jaki tutaj mamy składzik. Proszę bardzo, tutaj jest taki składzik, a tutaj potem jest taki składzik. Także myślę, że jest w miarę w porządeczku składzik. Zobaczcie sobie. Widzicie?
Także ja wam dziękuję za odcineczek i siemano. Cześć, czołem i do następnego.